O, tym razem ładnie wjechaliśmy. Damy radę, co? Damy radę.
Nie wiem, zapinam te.
Zapinaj blokady, wszystko. Ja pierdzielę. Siemaneczko, siemaneczko. Kolejny weekendzik przed nami. Tym razem lecę po Maciosa i lecimy nad zalew, a w sumie to na Narew, bliżej Pułtuska. Sprawdzimy, co piszczy w tamtych rejonach, tak? Bo niestety Zalew Zegrzyński ostatnio nie obdarowuje nas rybami, dlatego postanowiliśmy się przenieść troszeczkę dalej w stronę Pułtuska. Poszukamy trochę sandacza na echosondzie, no i szczupak, tak? Wiadomo. Jeszcze po drodze musimy u Maciosa w garażu, w chlewku zmienić zaczep do przyczepki u mnie, bo niestety już jest wyrobiony, niebezpiecznie jeździć. Dlatego trzeba wymienić. Bezpieczeństwo oczywiście przede wszystkim. No i tyle. Mieliśmy z Maciosem zmienić oczywiście zaczep.
Ale przecież gdzie?
No ale co? Zamawiane na łódce. Marian mówi, że 50, a to 75 jest profil. No i co?
Ty, ale słuchajcie, to jest...
I w razie czego mam do sprzedania.
Nie!
O, Maciek wziął wędki, ty.
Ja lubię takie tematy. Patrz, wędkę wziąłem sobie.
Pochewkę na wędkę.
Zobacz.
Pusto, ty.
Wędki nie ma.
Aga ci schowała, ty.
Ja nie wiem, na co ja dzisiaj będę łowił.
Kobieta ci schowała.
Ty musz...
Pożyczę. Gruszka rośnie, z tej gruszki trzeba. <laughs> Ale ja... Ty już drugi raz tak się wybrałeś.
No, nie sprawdzam, bo to wiesz, na łódce wszystko jest.
Ta, dlatego ja latam swoją łódką, bo mam na łódce wszystko pochowane i jest elegancko.
Pochowane w bakistach.
Nie wyjmuję, a zawsze jak jadę gdzieś na inną łódkę do kogoś, zawsze czegoś zapomnę. No i cała łódka zawalona.
Znaczy nie, no troszeczkę wziąłem, tak.
Ty, ale ma rybę. Ja! I to w pierwszym rzucie, co? Tomek?
No, szczupak, no bo co, na okoniówkę.
Ty, ale chodzi, co?
Stoi ty. Albo sum ty.
Stanął. Olimpijczyk.
Stoi ty. No Kamil powoli.
Na pierwszy rzut idzie wobler szczupakowy.
Co to jest za firma?
Nie mogę powiedzieć, Tomek, bo sobie kupisz taki sam. To jest do twitchowania.
To w trolla idziesz?
Nie, no gdzie? Jak?
Nie jesteśmy na rezerwacie, możemy.
Możemy?
Mamy układy.
Słuchaj, na układy nie ma rady, no.
No właśnie.
Ha.
No właśnie.
Jest i Kamil tam na łódce.
Ty, jest sandacz tu stał, ty.
Sandacz tu stał.
Tu sandacz stoi.
Rzucaj, rzucaj, sandacz stał.
Albo szczupak, albo sandacz.
Słuchajcie, na taką wodę niezawodna kalewa trójka trochę przyrdzewiała po wodach morskich.
Masz to do zębów, trzeba wyczyścić.
Pastą do zębów mówisz.
Tak, i zejdzie to.
Nie mam szczoteczki, ale jest ten, także idzie w wodę. Uzbroję sobie wędkę okoniową, bo widzę, że Tomek tutaj próbuje za okoniem. Taką oto cykatkę od Spinmada 9-gramową. Zapinam ją na środek. Dobrze, Tomek, mówiłeś, że są.
Pięknie ci namierzyłem to echosondę.
Są. Tak. No jaki łapczywy, zobaczcie, ma 3 groty prawie.
To ten myślał, że haszcze, kurde.
Nie, myślałem, mówię, puka i puka coś.
Nie, to jest pro, Maciek, co ty robisz?
Nie, ten to będzie ładniejszy.
Ty, tu szczup, nie, tu sandacz. Ale pięknie siedzi.
Chyba szczupaczek mały.
Ale siad, co Maciek, siad?
Siad piękny.
A nie?
Ale zobacz, jaki piękny.
Nie, ładny oko. Weź
No, daj,
Ale ładny.
kam.
daj, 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 daj.
Ale piękny.
Ładnie, Wypuśko!
No i to jest pro, ty.
No, to człowieku.
To jest pro, ty. Po trzy dychy zjechałem.
Ale zdjął ładnie, człowieku.
Nie no, ten to jak na zalew, to zobacz.
Masz miarkę? Zmierz go tak.
Zdjął ładnie.
Daj, ja mam tutaj.
Nie mam miareczki.
Wrzuć mi go tutaj.
Ty, a co on taką ospę ma?
No sporo, ty.
26 centymetrów. Dopiero rybki się odpaliły na koniec dnia. No i co? Zostajemy dłużej. No co? Goście poczekają, tak? <laughs> Hop. O shit.
A.
Ach! Pięknie to było, co?
Wypluł. No ale coś tak wiruje ci. To małża jest, Tomek.
No ja widzę na sondzie. I to ładnie, zobacz.
Siedzi, widzi na sondzie, ty.
Ja jestem, ale jak, zobacz, jak widzi ładnie, co?
Zobacz jak chodzi, ty. Nie no, ładny. Ale gigant! Ła!
Wyczajony jest na echosondzie, wyczajony.
Jeden jedyny stał.
Nie, stoją, stoją, tylko są może słabo aktywne. Nie, relaks jaskółka, ale taki motor oil bardziej. Chcesz, Kamil, mówię ci dać?
To jest olej silnikowy.
No.
Pa, pa, pa! No i co Kamil żeś złapał?
No to dwa małe szczupaczki, jeden się zerwał. No to takie zegrzyńskie szczupaczki biorą. Ale cóż, no co zrobimy? Takie biorą. Będzie mały, jest i duży, nie? I wodujemy łódkę.
Ten dzień niestety nie należał do najlepszych dni na Zalewie Zegrzyńskim. Nie udało już się nic niestety dołowić, lecz zobaczcie, co działo się następnego dnia, kiedy na wodę wyruszył sam Kamil.
Co, jedziemy dalej, drugi dzień zmagań. Fajna pogoda. Minus 2 stopnie, jak widać. Minus 2 stopienki. Szyby jeszcze pomarznięte, łódka zamarznięta. Dzisiaj nie mam za dużo czasu, ale dobre i 4 godzinki sobie pomachać. Coś może wyjdzie. Jak wyjdzie, na pewno się o tym dowiecie. Jesteśmy na wodzie. Kolejny dzień zmagań. Wczoraj byliśmy. Wychodziły krótkie ryby, mało. Dzisiaj zobaczymy, spróbujemy coś połapać. Dzisiaj bardziej się nastawiam na szczupaka niż na okonia. Będę łapał raczej na dżerki, jakieś rzeczy, gumy większe. Nie nastawiam się na okonki. Albo grubo, albo wcale, jak to mówią. Zegrzyńska rybka. Kurczę, syn. Zobaczcie, jaka sytuacja. Ledwo co uratowałem. Nie wiem, czy będzie widać. Ręką go złapałem w ostatniej chwili. Przepon pękł. Przegryzł go normalnie, zobaczcie. Jest kawałek przeponu. Nie na wiązaniu, nie na niczym. Tylko na stalce pękł.
W ostatniej chwili. Tak.
Ten mniejszy.
Malutki ten. Kolejna, jak na zegrze, to powiem wam, że się ryby odpaliły. Kolejna rybka w ciągu 20 minut. Mały, bo mały.
Ale cieszy.
Ale cieszy, tak.
Do wody.
Ładujemy rybkę. Od razu w dno poszedł. Jest kolejna rybka.
Trzecia dzisiaj.
Ale mu krew leci. Taka rybeczka. Nie za duży szczupaczek, ale trzeci. Fajna zabawa. Wypinamy go szybko i do wody. Rybeczka nie za duża, trochę krwawi, nie będziemy go męczyć. I go plum.
I do wody.
Ale pięknie poszedł. Grat.
Jest kolejny.
Jest. O, czwarty. Nie ma co. Jest czwarta rybka. Rybeczka taka nie za duża, no, ale zabawa jest. Jest moc. Tak jak mówiłem, dzisiaj krótko. 4 godzinki na wodzie, 4 ryby. Wydaje mi się, że to jest fajny wynik, tym bardziej, że jesteśmy na wodzie PZW, w naszej perełce Mazowsza. Ślady są po paluchach, szczupaki pogryzły. Pomału będziemy się zbierać, pakować. Mandżur no niestety nie ma dzisiaj całego dnia, ale wczoraj też było pływane. Najważniejsze, że chociaż chwilę udało się zorganizować tego czasu, żeby wypłynąć. Dajcie łapkę w górę, jak się film będzie podobał, suba dla zasięgów i kończymy pomału.